Witajcie, poszukiwacze pradawnej wiedzy i ukrytych prawd. Witam na kanale, gdzie splatają się nici historii, mitów i niezbadanych energii pulsujących w sercu ludowych tradycji. Dzień ostrych cieni. Czego nie wolno robić pierwszego października? Pierwszy dzień października, data, która pozornie jawi się jako spokojne przejście w złocistą jesień, kryje w sobie znacznie więcej niż mogłoby się wydawać. To czas głębokich transformacji, kiedy cienka zasłona między światami staje się jeszcze bardziej przejrzysta, a dawne wierzenia zyskują na mocy. Dziś zanurzymy się w głębiny tego dnia, by odkryć jego duchowe znaczenie, dawne rytuały i co najważniejsze zasady, które należy bezwzględnie przestrzegać, by nie ściągnąć na siebie niepożądanych skutków. Przygotujcie się na podróż, która może zmienić wasze postrzeganie nadchodzącej jesieni. pierwszego października, znany w kalendarzu chrześcijańskim jako wspomnienie świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, w ludowej świadomości często rezonuje z końcem babiego lata i początkiem prawdziwej złotej polskiej jesieni. To dzień, w którym natura zaczyna zwalniać swój bieg, szykując się na zimowy sen. W przeszłości nasi przodkowie bacznie obserwowali ten moment, łącząc go z cyklami rolniczymi, zbieraniem ostatnich plonów i przygotowaniami do mroźnych miesięcy. To czas, kiedy obfitość lata powoli ustępuje miejsca zadumie i gromadzeniu sił. Ludzie patrzyli w niebo, szukając wskazówek na nadchodzące miesiące, a każdy listek, każdy powiew wiatru niósł ze sobą ukryte przesłanie. Duchowy kontekst tego dnia jest silnie zakorzeniony w postaci świętej Teresy z Lisieux, francuskiej karmelitanki, która żyła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jej świętość opierała się na małej drodze, drodze pełnej miłości, prostoty i zaufania Bogu w najmniejszych codziennych czynach. Teresa jest patronką misji, ale przede wszystkim jest orędowniczką w sprawach zwykłego ludzkiego życia. Do niej zwracają się ci, którzy szukają siły w cierpieniu, pocieszenia w trudnościach, a także ci, którzy pragną nauczyć się kochać bliźniego w prosty, szczery sposób. Modlą się do niej o zdrowie dla siebie i bliskich, o pomyślność w rodzinie, o duchowe wsparcie w ciężkich chwilach, a nawet o odnalezienie zagubionych przedmiotów, wierząc, że jej deszcz róż, symbol cudów i łask, spadnie na nich. Choć jej kult jest stosunkowo młody, jej przesłanie głęboko rezonuje z pragnieniem prostoty i autentyczności, które często są także sercem dawnych wierzeń ludowych. W dawnych czasach, choć nie czczono Teresy, to i tak szukano duchowego wsparcia w tym czasie, modląc się o pomyślne przezimowanie, zdrowie dla inwentarza i obfitość na przyszły rok, często poprzez wstawiennictwo innych, lokalnych świętych lub nawet poprzez ciche prośby skierowane do sił natury, wciąż pamiętając o ich potędze. Zanim jednak zgłębimy dawne tradycje, poświęćmy chwilę na niezwykłą historię kobiety, która stała się symbolem małej drogi, świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Urodzona jako Thérèse Martin w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku we Francji, była najmłodszą z dziewięciorga dzieci, z których pięć dożyło dorosłości i wszystkie wstąpiły do zakonu. Już jako mała dziewczynka wykazywała niezwykłą dojrzałość duchową i głęboką miłość do Boga.
Po wczesnej utracie matki i bliskiej siostry, Teresa doświadczyła okresu intensywnego cierpienia emocjonalnego, z którego wyzwoliła ją łaska bożonarodzeniowa w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, dając jej siłę i wewnętrzną wolność. Jej pragnienie wstąpienia do zakonu karmelitańskiego było tak silne, że w wieku zaledwie piętnastu lat musiała stawić się przed papieżem Leonem trzynastym, by uzyskać specjalne zezwolenie. Ostatecznie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku wstąpiła do Karmelu w Lisieux, gdzie przyjęła imię Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Tam, w surowych murach klasztoru, rozwijała swoją duchowość, koncentrując się na miłości i zaufaniu Bogu. Zamiast dążyć do heroicznych czynów czy spektakularnych wyrzeczeń, Teresa wybrała małą drogę. Drogę pełnej miłości i wierności w najdrobniejszych, codziennych obowiązkach. Wierzyła, że każdy mały akt miłości, każda drobna ofiara złożona z pokorą i czystym sercem ma nieskończoną wartość w oczach Boga. Pisała: moja mała droga to podnoszenie małych kamyków, by móc wspiąć się na górę świętości. Jej życie było ciche i pokorne, ale pełne wewnętrznego ognia. Niestety, jej kruche zdrowie szybko podupadło. Zachorowała na gruźlicę i zmarła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, mając zaledwie dwadzieścia cztery lata. Po jej śmierci opublikowano jej autobiograficzne pisma zatytułowane Dzieje duszy, które stały się natychmiastowym bestsellerem, inspirując miliony ludzi na całym świecie. Teresa została kanonizowana zaledwie dwadzieścia osiem lat po śmierci, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku papież Jan Paweł drugi ogłosił ją doktorem Kościoła, uznając głębię jej nauczania. Jej spuścizna to nie tylko wzór świętości, ale także przypomnienie, że prawdziwa wielkość tkwi w prostocie serca i bezgranicznym zaufaniu, a łaski od Boga spadają na nas niczym deszcz róż, o którym prorokowała przed śmiercią. Znaki sumy. Odczytywanie przesłań pierwszego października. Pierwszy dzień października obfituje w liczne ludowe mądrości, które pozwalają odczytać znaki losu i przewidzieć przyszłość. Nasi przodkowie, żyjący w ścisłej symbiozie z naturą, doskonale wiedzieli, jak interpretować sygnały otoczenia. Przyjrzyjmy się im bliżej. Narodowe, pogodne, urodzajne znaki. Jaka pogoda na Świętą Teresę, taka jesień się niesie. Jeśli pierwszego października jest słonecznie i ciepło, możemy spodziewać się długiej, łagodnej jesieni z dużą ilością babiego lata. Deszcz i chłód oznaczają szybkie nadejście zimy i wczesne mrozy. To kluczowa obserwacja dla rolników, pozwalająca zaplanować ostatnie prace w polu. Jeśli tego dnia wiewiórki intensywnie gromadzą zapasy i kopią dołki na zimę, oznacza to, że zima będzie długa i sroga. Ich instynkt jest niezawodnym barometrem nadchodzących miesięcy.
Obfitość pajęczyn unoszących się w powietrzu, znana jako babie lato, tego dnia jest dobrą wróżbą. Zapowiada ona piękną złotą jesień, pełną słońca i ciepła, sprzyjającą ostatnim spacerom i radosnym spotkaniom przed nadejściem chłodów. Gęsi wędrujące tego dnia na południe w dużych stadach zwiastują rychłe i silne ochłodzenie. Im niżej lecą, tym bliżej zimy. To dawny znak dla tych, którzy musieli przygotować zapasy opału. Jeśli liście na drzewach gwałtownie spadają, a drzewa szybko stają się nagie, zima nadejdzie wcześnie. Jeśli zaś długo utrzymują się na gałęziach, czeka nas długa, choć łagodna jesień, a zima nadejdzie z opóźnieniem. Wczesna rosa pierwszego października, utrzymująca się do południa, symbolizuje przyszły urodzaj. Wskazuje, że ziemia jest żyzna i sprzyjająca, a plony będą obfite w kolejnym roku. Jeśli tego dnia jest pochmurno, ale bez deszczu, to znak, że nadchodząca jesień będzie obfitowała w grzyby. Wilgoć w powietrzu sprzyja ich wzrostowi w lasach. Bytowe, pieniężne znaki. Znalezienie na ulicy monety pierwszego października jest dobrym omenem. Nie wolno jej ignorować. Podnieś ją, a przyciągniesz do siebie bogactwo i pomyślność. Wierzono, że to znak od sił wyższych, symbolizujący nadejście pomyślności finansowej. Jeśli tego dnia przypadkowo rozsypiesz sól, zwiastuje to drobne nieporozumienia lub kłótnie w domu. Aby złagodzić ten zły omen, należy natychmiast zebrać sól, a szczyptę rzucić za lewe ramię, prosząc o odwrócenie zła. Jeśli po raz pierwszy tego dnia usłyszysz śpiew skowronka, to znak pomyślności w interesach. To bardzo rzadkie, ale jeśli się zdarzy, oznacza szczęście w sferze finansowej i zawodowej, szczególnie w rozpoczynanych przedsięwzięciach. Szmatan podarowanie bliskiej osobie jesiennego bukietu z liści lub jarzębiny ma przynieść obu stronom długowieczność i zdrowie. To gest, który symbolizuje dbanie o wspólne dobro i ochronę przed chorobami. Smerupakazamacitop w tę noc. Sny z nocy z trzydziestego września na pierwszego października mają wyjątkowe znaczenie, niosąc ze sobą głębokie przesłania dotyczące twojej duchowej ścieżki i przyszłości. Uważaj na nie, mogą być one kluczem do zrozumienia ukrytych aspektów twojego życia. Sen o różach. Jeśli śniłeś o różach, szczególnie o ich płatkach, to potężny znak łaski i miłości. W kontekście świętej Teresy, która obiecała spuścić deszcz róż z nieba, taki sen symbolizuje spełnienie pragnień, nadejście pocieszenia w trudnościach lub otrzymanie niespodziewanego błogosławieństwa. Może to być również zapowiedź uzdrowienia lub rozwiązania długotrwałego problemu. Sen o zbiorach, polach lub owocach oznacza obfitość i pomyślność w życiu. Jeśli zbiory są bogate i zdrowe, to znak, że twoje wysiłki zostaną nagrodzone, a trud opłaci się. Zepsute owoce lub puste pola mogą niestety zwiastować straty lub niewykorzystane szanse. Sen o podróży lub wędrówce Symbolizuje zmiany, które nastąpią w twoim życiu. Jeśli podróż jest spokojna i przyjemna, czekają cię pozytywne zmiany. Trudna, męcząca wędrówka może oznaczać, że będziesz musiał zmierzyć się z przeszkodami, ale ostatecznie osiągniesz cel, jeśli wytrwasz. Sen o kościele lub modlitwie. Jest znakiem duchowego przebudzenia lub potrzeby głębszego połączenia z własną duchowością. Może to być wezwanie do refleksji, medytacji lub poszukiwania wewnętrznego spokoju. Często oznacza również, że otrzymasz wsparcie w trudnej sytuacji, jeśli tylko zwrócisz się o pomoc. Sen o czystej wodzie. Symbolizuje oczyszczenie, odnowę i nowe początki. Jeśli woda jest mętna lub brudna, to ostrzeżenie przed nieczystymi intencjami lub zbliżającymi się kłopotami. Czysta woda to zawsze dobra wróżba, zapowiedź spokoju i harmonii. Urodzeni w ten dzień. Osoby urodzone pierwszego października są często obdarzone niezwykłą wrażliwością, głęboką intuicją i silnym poczuciem sprawiedliwości. Są to dusze poszukujące prawdy i piękna, często skłonne do refleksji i introspekcji. Posiadają naturalny urok i zdolność do zjednywania sobie ludzi, ale jednocześnie cenią sobie samotność i spokój. Ich wewnętrzny świat jest bogaty i pełen niuansów. Potrafią być niezwykle lojalne i oddane, choć bywają też uparte w dążeniu do swoich celów. Często wybierają ścieżki artystyczne, filozoficzne lub duchowe, gdzie mogą w pełni wyrazić swoją złożoną osobowość. Ich życiowa misja często polega na niesieniu pomocy innym, a ich wewnętrzna siła i spokój są dla wielu inspiracją. Cechuje je również skromność i pokora, podobnie jak ich duchowa patronka święta Teresa, co czyni ich prawdziwymi, choć często niedocenianymi filarami społeczeństwa. Potrafią znaleźć piękno w prostych rzeczach i cenią sobie autentyczność ponad wszelką fasadę. W głębi duszy pragną harmonii i potrafią ją tworzyć wokół siebie, choć same bywają targane wewnętrznymi rozterkami. W miłości są oddane i wierne, szukają głębokiego połączenia, a ich relacje często są budowane na zaufaniu i wzajemnym zrozumieniu. Imieniny. pierwszego października swoje imieniny obchodzą Teresa, Remigiusz, Danuta, Igor, Julia, Walenty. Spośród nich Teresa jest szczególnie związana z tym dniem. Teresa to imię o korzeniach greckich, oznaczające mieszkanka terasy, wyspy. Osoby noszące to imię często cechuje łagodność, wrażliwość i głęboka duchowość. Są skłonne do poświęceń dla innych, lojalne i oddane. Posiadają wewnętrzną siłę, która pozwala im pokonywać trudności, a ich życie często jest świadectwem wytrwałości i wiary. Cenią sobie spokój i harmonię, unikając konfliktów, ale w obronie swoich wartości potrafią być niezwykle stanowcze. Teresa to osoba o wielkim sercu, która potrafi kochać bezgranicznie i dawać siebie innym, nie oczekując niczego w zamian. Jej obecność w życiu bliskich jest jak kojący balsam, dający poczucie bezpieczeństwa i akceptacji.
Tradycje i rytuały. Co należy robić pierwszego października? Ten dzień to nie tylko czas refleksji, ale także aktywnych działań, które mogą przyciągnąć pomyślność i ochronić przed złymi mocami. Oto kluczowe tradycje i rytuały, które warto praktykować pierwszego października. Pieśń rytuał Deszcz Róż dla Świętej Teresy. Cel. Prośba o łaski, błogosławieństwo, rozwiązanie trudnej sytuacji lub duchowe pocieszenie, czerpiąc z obietnicy Świętej Teresy o deszczu róż. Co potrzebne? Jedna czerwona róża, najlepiej świeża, biała świeca, mała miseczka z wodą, kartka papieru i ołówek. Kiedy i jak przeprowadzić? Rytuał najlepiej wykonać wieczorem, po zachodzie słońca, w spokojnym miejscu. Zapal białą świecę, symbolizującą czystość i światło duchowe. Delikatnie oderwij płatki róży i wrzuć je do miseczki z wodą, wizualizując, jak każdy płatek niesie ze sobą twoją prośbę lub intencję. Na kartce napisz jasno i zwięźle swoje pragnienie, a następnie złóż kartkę i umieść ją pod miseczką. Skup się na płomieniu świecy i wypowiedz słowa: Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, proszę o Twoje wstawiennictwo. Niech spadnie na mnie deszcz róż, łask i błogosławieństw, które oczyszczą moją drogę i spełnią moje prawe pragnienia. Wymień swoje pragnienie. Dziękuję za Twoją miłość i opiekę. Co robić po sokakoswazyciemę? Pozostaw świecę, by dopaliła się do końca, jeśli jest bezpiecznie. Wodę z płatkami wylej pod rosnące drzewo lub krzew, najlepiej różany, jako symbol powrotu do natury i ugruntowania prośby. Kartkę z prośbą zachowaj do momentu spełnienia, a potem spal ją i rozrzuć popiół na wietrze. dwa. Rytuał jesiennego oczyszczenia domu. Cel. Oczyszczenie przestrzeni domowej z negatywnych energii, przygotowanie na jesienno-zimowy okres, przyciągnięcie harmonii i zdrowia. Co potrzebne? Suszone zioła, szałwia, bylica, rozmaryn, małe ceramiczne naczynie do palenia ziół, zapałki lub zapalniczka, sól gruboziarnista, świeża gałązka jałowca lub brzozy. Kiedy i jak przeprowadzić? Rytuał wykonaj w ciągu dnia. Najpierw dokładnie posprzątaj dom, następnie w ceramicznym naczyniu zapal suszone zioła i pozwól im się tlić, wydzielając dym. Okadź każdą pomieszczenie w domu, poruszając się zgodnie z ruchem wskazówek zegara od drzwi wejściowych. Wizualizuj, jak dym zabiera ze sobą wszystkie negatywne energie, zastępując je spokojem i czystością. W progach drzwi wsyp symboliczną szczyptę soli, tworząc niewidzialną barierę ochronną. Po okadzaniu przejdź przez dom z gałązką jałowca lub brzozy, delikatnie omiatia- omiatając powietrze, by przegonić wszelkie pozostałe niechciane byty. Co robić po?
Po zakończeniu rytuału otwórz okna na kilka minut, by wypuścić resztki dymu i starych energii. Zioła, które pozostały w naczyniu, wyrzuć poza dom, najlepiej do ogrodu lub na skrzyżowanie dróg, symbolicznie oddając je ziemi. trzy. Rytuał gniazda obfitości dla pomyślności. Cel: przyciągnięcie dobrobytu finansowego, obfitości i pomyślności do domu w nadchodzącym roku. Co potrzebne? Mały koszyczek lub wiklinowe gniazdko, kilka ziaren pszenicy lub ryżu, trzy monety różnych nominałów, mały czerwony kawałek materiału lub wstążka, trzy orzechy laskowe. Kiedy i jak przeprowadzić? Rytuał wykonaj rano pierwszego października. Umieść w koszyczku garść ziaren symbolizujących obfitość i wzrost, monety symbolizujące bogactwo, orzechy laskowe symbolizujące mądrość i długowieczność. Całość przewiąż czerwoną wstążką lub kawałkiem materiału, mówiąc: ziarno rośnie, moneta mnoży się, mądrość prowadzi. Niech obfitość w tym domu zagości, niech dobrobyt do nas przyjdzie. Tak się stanie, bo ja to mówię. Gdzie stacie? Co robić po tacieknamła? Koszyczek umieść w dyskretnym, ale dobrze widocznym miejscu w domu, na przykład na półce w kuchni lub w salonie, tak aby nikt go nie przestawiał. Nie ruszaj go aż do przyszłego roku. Wierzono, że to gniazdo będzie niczym magnes przyciągać pozytywne energie związane z dostatkiem. Kulinarne tradycje dnia. pierwszego października, na początku jesieni, stoły zapełniały się daniami przygotowywanymi z ostatnich plonów. Królowały potrawy z dyni, jabłek, śliwek i świeżo zebranych orzechów. Popularne były ciasta drożdżowe z jabłkami i cynamonem, symbolizujące słodkość i ciepło domowego ogniska. Przygotowywano również rozgrzewające zupy, kremy z dyni i marchewki, które miały wzmacniać organizm przed nadchodzącymi chłodami. Nie brakowało też suszonych owoców i orzechów, które były postrzegane jako magazyny energii na zimę. W niektórych regionach pieczono specjalne chleby z dodatkiem ziół, mające chronić dom przed chorobami. Częstym rytuałem było też wspólne rodzinne obieranie jabłek na przetwory, co miało umacniać więzi i zapewniać pomyślność w domowym budżecie. Wszystko to miało na celu nie tylko zaspokojenie głodu, ale również uhonorowanie ziemi za jej dary i zapewnienie sobie siły na nadchodzący, trudniejszy czas. Dzielenie się posiłkiem było aktem wdzięczności i wspólnoty, a każdy składnik niósł ze sobą symboliczne znaczenie. Jabłka symbolizowały zdrowie i miłość, dynia – obfitość, orzechy – mądrość i siłę. Najważniejsze zakazy dnia, czego nie wolno robić pierwszego października. Tak jak istnieją tradycje, które należy pielęgnować, tak samo są i surowe zakazy, których naruszenie pierwszego października może przynieść pecha, choroby lub straty.
Zgodnie z ludowymi wierzeniami, tego dnia świat duchowy jest bliżej nas, a nasze działania mają wzmożoną moc sprawczą. jeden. Surowo zabrania się kłócić i podnosić głos. Wszelkie waśnie i konflikty w tym dniu są niczym otwarcie drzwi dla złych energii. Kłótnie przyciągają demony niezgody i mogą prowadzić do długotrwałych sporów rodzinnych, a nawet rozpadu więzi. Konsekwencją jest nie tylko zniszczenie domowej harmonii, ale także ściągnięcie pecha i niepowodzeń na wszystkich domowników na cały nadchodzący rok. Cisza i spokój są tego dnia cenniejsze niż złoto, bo chronią przestrzeń domu przed negatywnymi wpływami. dwa. Nie wolno odmawiać pomocy potrzebującym. Odmowa wsparcia osobie w potrzebie, czy to finansowej, czy emocjonalnej, jest postrzegana jako grzech, który zamyka drogę do własnej pomyślności. Wierzono, że odrzucając potrzebującego, odwracamy się od boskich łask, a nasze własne zasoby mogą szybko się skurczyć. Zgodnie z dawnymi wierzeniami, to, co dajesz, wraca do ciebie potrojoną siłą, zarówno dobro, jak i zło. Dlatego egoizm w tym dniu jest szczególnie karany przez los. trzy. Nie rozpoczynaj nowych, wielkich projektów ani podróży. To dzień na zamykanie cykli, a nie na otwieranie nowych. Rozpoczynanie dużych przedsięwzięć pierwszego października może skończyć się niepowodzeniem, długotrwałymi przeszkodami lub niespodziewanymi komplikacjami. Podróże rozpoczęte tego dnia mogą być pełne nieprzyjemności i niebezpieczeństw. Lepszym momentem na nowe początki jest nadejście wiosny, kiedy natura budzi się do życia. Ten dzień sprzyja refleksji i porządkowaniu, a nie burzliwym innowacjom. cztery. Zabrania się wyrzucać chleba i marnować jedzenia. Po sezonie zbiorów chleb i wszelkie plony są święte. Marnowanie jedzenia, zwłaszcza chleba, jest uważane za grzech przeciwko obfitości i Matce Ziemi. Taka niefrasobliwość może ściągnąć na dom niedostatek i głód w przyszłości. Konsekwencją może być brak dostatku w spiżarniach i puste kieszenie, a także utrata szacunku do dóbr naturalnych, co z kolei zamyka drogę do prawdziwej pomyślności. pięć. Nie wolno kłaść się spać w bałaganie. Dom musi być tego dnia uporządkowany, zwłaszcza przed nocą. Bałagan w domu przyciąga złe duchy i chaos do życia domowników. Nieporządek symbolizuje chaos wewnętrzny i zewnętrzny, który w tym dniu staje się bramą dla negatywnych bytów. Konsekwencją może być niepokój, bezsenność, koszmary oraz problemy w relacjach domowych. Poświęć chwilę na uporządkowanie, a zapewnisz sobie spokojny sen i czysty umysł. sześć. Zabrania się plotkować i obgadywać innych. Plotki i obmowy są niczym rozsiewanie trucizny, która wraca do osoby, która ją wypowiedziała. Tego dnia każde złe słowo wypowiedziane o bliźnim ma podwójną moc i może sprowadzić na nas samych nieszczęście lub choroby. Energia słowa jest bardzo silna, a negatywne intencje skierowane do innych mogą odbić się od nich i uderzyć w nas samych, psując aurę i ściągając pecha. Staraj się tego dnia mówić tylko dobrze lub wcale. siedem. Nie wolno pożyczać ani dawać pieniędzy w dług.
Według dawnych wierzeń pożyczanie pieniędzy pierwszego października może prowadzić do utraty własnych zasobów finansowych. To jakby oddawanie swojego szczęścia. Jeśli dajesz pieniądze, to ryzykujesz, że nie wrócą do ciebie. Jeśli pożyczasz, możesz wpaść w spiralę długów. To dzień, w którym należy szczególnie dbać o swoje finanse i nie narażać ich na ryzyko. Lepiej poczekać z transakcjami finansowymi na inny dzień, by uniknąć niepotrzebnych strat i komplikacji. osiem. Zabrania się krzyczeć na zwierzęta lub być wobec nich okrutnym. Zwierzęta są uważane za istoty wrażliwe, a ich cierpienie w tym dniu jest szczególnie potępiane. Złe traktowanie zwierząt może ściągnąć na nas karmiczną karę w postaci chorób lub problemów. Wierzono, że zwierzęta posiadają szczególne połączenie z zaświatami i ich smutek tego dnia otwiera drogę dla nieszczęść. Tego dnia należy okazywać im szczególną troskę i miłość, co ma przynieść błogosławieństwo i harmonię w domu. Dziewiąć. Nie wolno patrzeć w lustro po zmroku. Lustra są portalami do innych wymiarów, a po zachodzie słońca pierwszego października, gdy zasłony są cienkie, patrzenie w nie może przyciągnąć niechciane byty lub zniekształcić energię osobistą. Może to prowadzić do lęków, niepokoju, a nawet utraty części własnej duszy. Unikaj luster wieczorem, a jeśli to konieczne, używaj ich tylko w dobrze oświetlonym pomieszczeniu i z czystą intencją. dziesięć. Zabrania się ścinać włosów i paznokci. Wierzy się, że obcinanie włosów lub paznokci w tym dniu może osłabić naszą energię życiową i uczynić nas bardziej podatnymi na choroby i nieszczęścia. To symboliczne obcinanie własnych sił. Nasi przodkowie wierzyli, że włosy są antenami odbierającymi energię z kosmosu, a ich obcinanie w nieodpowiednim czasie może zakłócić nasz przepływ energii. Lepiej poczekać na inny, bardziej sprzyjający dzień, by zadbać o swoją urodę, nie ryzykując utraty witalności. Pierwszy dzień października to czas pełen kontrastów. Z jednej strony duchowa refleksja i cicha siła świętej Teresy, z drugiej zaś potężne energie natury, przygotowujące się do zimowego snu. Pamiętajcie, że wiedza o dawnych wierzeniach i tradycjach to klucz do zrozumienia nie tylko przeszłości, ale i teraźniejszości. Praktykując te zasady, otwieramy się na pomyślność i chronimy przed nieprzewidzianymi konsekwencjami. Dbajcie o siebie, o swoich bliskich i o otaczający was świat. Niech ten dzień będzie dla was źródłem inspiracji i spokoju. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.